Cześć, tym razem przaśnie, zakopiańsko. Drewniana błazeria świadczy o tym, że jesteśmy w górach. A nie, nie jesteśmy w Zakopanem.
Nie.
Nie. W Kościelisku.
Ale nie opodal krzaczka.
Nie opodal krzaka. Byliśmy dzisiaj albo we Wieliczce, nie wiem jak to powiedzieć. Celowo odwiedziliśmy karczmę pod Wielką Solą.
A no tak.
Celowo, bo gdzieś tam wyczytałem, że jest browar. No i faktycznie jest. Karczma stoi przy jakiejś drodze między Krakowem a Rzeszowem. Nie pamiętam numeru tej drogi. Browar to tak, no, dużo powiedziane, ale jest instalacja 500 litrów, ale to nie jest Kaspar Schulz, tylko Braumax, tak mi się wydaje, na moje oko leciwe. Pan piwowar z fajeczką
W ustach, delikatnie mówiąc.
tak średnio to wyglądało. Popalał sobie i warzył piwo. Więc postanowiliśmy na dzień dobry coś tam przekąsić. Jedzenia nie będziemy oceniać. No i poprosiliśmy o czteropak piwa. Dosyć fajnie zrobiony. W samochodzie chyba został. 5 piw. Dostaliśmy 4. Po prostu ominęliśmy jakieś tam ciemne piwo. Na dzień dobry piwo pszeniczne poleci. Żupne. Tu znowu będzie ze światłem chyba problem. A nie, jest światło tutaj jakieś. Powiedz Basia, jaki mieliśmy historyjkę delikatną z tym piwem, a ja tu postaram się podłączyć.
Było to tak, że jak to Tomek zapytał się pani kelnerki, na jakich drożdżach jest warzone piwo pszeniczne,
O. No bo to przecież istotne, nie?
a widać nie dla wszystkich.
Pani się uśmiechnęła i tak nie za bardzo w ogóle...
Delikatnie mówiąc, nie wiedziała w ogóle o piwach, jakie sprzedają. Też nie wiedziała, że jest jasne, ciemne, bursztynowe.
Tak, to jest bolączka browarów.
No i sobie jest. Fajnie, że jest.
Nie, ale to jest tak z tego co widać bolączka browarów takich restauracyjnych, które nie bardzo wiedzą po co tak naprawdę, bo tak, znak jest na karczmę, a moim zdaniem jak już ktoś kupuje i wykłada pieniądze na browar, no to powinien być, wiesz, karczma browar albo browar, nie?
Znaczy, nawet tak naprawdę w samej nazwie, czy nie wiem jak to nazwać, tablicy informacyjnej, która tam była, że jest karczma, nie ma nic napisane, że jest, nie wiem, browar, że robią swoje piwo, że no, nic nie ma.
Wieliczka. Nie ma. Tak. Znaczy nie to, że krytyka, tylko takie wolne nasze myśli. Tak trochę, no ja taki trochę zniesmaczony byłem, to prawda, ale Bo tak, ani słowa o tym browarze, chociaż wchodząc, on tak jakby jest pokazany wchodząc, natomiast jeżeli siedzi się w knajpie, to kompletnie nic nie widać, nie? Czyli nie ma szans jakby zobaczyć, że faktycznie jest browar.
Tuż przy wejściu jest oszklone są dwa takie mini tanki.
500 litrów, nie? Znaczy dwa, no.
No, pomieszczenie jest mniej więcej, no może w wielkości tego pokoju, no takie nieduże w sumie.
Dwa garki. No, widać półautomat z elektrycznymi zaworami. No i co, oceniamy. Ja się zapytałem, krótko mówiąc, bo piwo żupne wygląda, to teraz lepiej się świeci.
I się świeci.
<laughs> Jeszcze nic nie piłem. W ten sposób. Etykietka fajna, tylko że znowu ale. Piwo zostało nalane
Z kranu.
po prostu z kranu, czyli nie ma nawet karuzeli. Stąd no, trzeba to dosyć szybko wypić, bo kiedyś piłem nalane takie piwa z kranu i no nie były nasycone. Pani postawiła tutaj pieczątką, a patrz, tu nie, a zmazało się. Pani nam dała tydzień na wypicie tego piwa. Tydzień czasu, no ale tak pierwsze...
Tu też na butelce jest napisane, że spożyć chyba na miejscu? Jakoś tak to było.
Znaczy widać, że coś tu się nie klei, nie wiem dlaczego właśnie ten browar tam stoi, czy kiedy wpadli na ten pomysł.
Mi się wydaje, że to po prostu poszło
To jest najlepsze. Znaczy najlepsze, no z tej etykietki, nie wiem czy będzie widać. To piwo jest warzone przez Z kropka. Z z kropką. No to jest takie... Holender, no to jest słabe, muszę powiedzieć, nie? Warzone na miejscu. Warzone przez Z kropką. Niepasteryzowane, niefiltrowane. No dobrze, że razem napisane. To co? Piwo żupne. Ja się próbowałem dowiedzieć, co to znaczy żupne, bo jest zamek... Czy zamek żupny, kopalnia soli, Wieliczka, wiecie.
żupny.
Coś tam jest, bo ten przewodnik też mówił coś
Coś mówił.
o żupach. Może ktoś z was wie, o co chodzi, bo ja się zapytałem i pani powiedziała, że nie wie, o co chodzi. Nie wie, co to jest za słowo, co to znaczy.
Że jest zamek, pani powiedziała i tyle nam udzieliła informacji.
Zamek żupny. Coś, jakiś związek chyba z solą ma. Sporządzane według dawnych, lokalnych... To mnie zawsze <laughs> rozbraja mnie to. Piwo żupne sporządzane według dawnych, lokalnych receptur przywodzi na myśl prawdziwe staropolskie tradycje tej ziemi. Ma w sobie siłę i moc podziemnego żywiołu. Podziemnego?
No woda może z podziemi. Może to do tego pije.
Ty, ale by tu gozy wyszło. Woda z solą. Oryginalna, bez żadnego problemu. Właśnie, dlaczego? Warzone na miejscu. Słuchajcie, a całkiem niedaleko jest kopalnia, dwa szyby, Daniłowicza i Regis chyba. I na tym bliższym szybie jest napisane warzelnia soli?
Warzelnia soli.
Warzelnia soli przez RZ, no. No, naprawdę. Małe miasto, no. Można się tam przejść i zobaczyć, jak się pisze to słowo i walnąć to na etykietce.
Ale no dobra. Ma w sobie siłę i moc poziemnego żywiołu oraz szlachetny bukiet smaków. Naturalnie mętne piwo pszeniczne górnej fermentacji, składniki woda, słód pszeniczny, słód jęczmienny, chmiel, drożdże 12,5, ekstrakt początkowy 4,8 alkohol.
A propos drożdży.
Mówiłaś?
Nie, nie zdążyłam.
To powiedz.
Więc Tomek zapytał się pani kelnerki.
Jakie piwa? I pani stwierdziła, no pomyślała, że jestem jakiś tam powiedzmy zwykłym człowiekiem, powie jasne, ciemne i takie bursztynowe i mocne.
Powiedziała bursztynowe. No. I Tomek oczywiście, jak to Tomek, zadał pytanie, na jakich drożdżach jest zrobione piwo pszeniczne.
Grzeczne, że można by się zapytać piwowara.
Więc pani poszła, zapytała, wróciła z uśmiechem na twarzy i powiedziała, że pan piwowar udzielił i takiej informacji, że drożdże są specjalne. Więc jest to piwo pszeniczne na specjalnych drożdżach.
I siłą żywiołu jest lekko spienione. No zobaczymy jak z tym nagazowaniem. A może jest? No jednak nalane z kranu i zabutelkowane.
Może tak po paru godzinach.
Coś jest. Coś jest. Coś jest. Dawaj. To pszenica na dzień dobry leci. Powinna być piana, no bo nalewane naprawdę całkiem niedawno. Czekaj, może ja ci bez drożdży. Tych specjalnych.
Skąd drożdże z kranu?
Trochę to słabe, bo kurczę, pan piwowar powinien się skapnąć, że jeżeli ktoś z sali, klient pyta, na jakich drożdżach piwo pszeniczne, to już powinno mu coś zaświtać, o kurczę, ten gość chyba nie jest, to nie jest pijacz tyskiego i chociaż powiedziałby, nie wiem, na wubekach, jeżeli nawet na gęstwie waży, no panie piwowarze, piwo na drożdżach specjalnych.
No to nie jest słabo.
Słabo, a poza tym fajeczkę na warzelni radzę wyjąć z ust, bo to słabo też wygląda. To duży minus za to. Za to duży minus. Piwo jest, no nie jest takie mętne, nie? Jest... Nie to, żebym narzekał, ale no, jest, no piana jest jaka jest.
No trochę jest, no.
Jest opalizacja na tym piwie pszenicznym. Piwo jest jasne.
Czekaj, bo ty później nalałeś sobie, ja mam mniej piany.
No ale to powąchajmy. No, banan. Typowy aromat WB06 i tyle, można powiedzieć, tak? Można byłoby powiedzieć, jak chce już się spławić głupiego klienta, to można powiedzieć na WB-kach. I tak to nikomu nic nie da, nie?
To też można powiedzieć na suchych drożdżach i dziękuję.
Na suchych. A może powiedział na suchych, a ona tak, ale no nie no.
Myślę, że nie, bo by przekazała, bo ona tak nie, pani nie wyglądała, jakby miała pojęcie, o czym mówi.
Na specjalnych baranie.
Na specjalnych.
<laughs> Co cię to?
To by tak zabrzmiało.
Słabo, zabrzmiało tak.
Generalnie na specjalnych i
No, generalnie WB06 drożdże, to od razu czuć te drożdże.
wyjdź stąd.
Typowy banan w aromacie i tyle, bez goździka. To co? Stuknijmy się.
Jeszcze nie zdążyłam się napić dobrze.
Bardzo słabe nagazowanie, mega banan. Ale taki banan WB-kowy, nie banan z fermentu mobile. To jest
No bez porównania, no.
faktycznie tak. Ale a propos tego, nawet. Znaczy tak, piana słaba, no bo piwo nalane, w ogóle to słabe to jest, że na oczach...
Znaczy generalnie wyglądało to tak, bo ty siedziałeś bokiem, nie widziałeś.
Nie wiem, a może...
Pani nalała tu piwo.
Ja cały czas narzekamy na ten browar, ja nie wiem. Znaczy browar, na tą karczmę.
No sorry, takie wrażenie na dzień dobry zrobił i tak słabo.
Wrażenie słabe.
Pani nalała piwo, trochę jej się spieniło, odstawiła, żeby sobie ta piana tam z tej butelki uleciała sobie, razem z nagazowaniem zapewne. Tu też parę minut pani to zajęło, bo ona w międzyczasie nalała wszystkie butelki, a później zaczęła sobie je kapslować, jak już tam się pianka wyleciała, no to słabo.
Tak, czekała. Tak, no nasycenia nie ma. No, także jeżeli takie piwo daje się klientom do... Ale cena 24 zł za 4 piwa, czyli po 7 zeta.
No to jest,
Średnia, standardowa cena. No średnia, standardowa cena, nie?
znaczy wiesz, dla kogoś, kto przychodzi,
Pij, mów, dobre, niedobre. Narzekasz tylko. Ja dostanę. No nie jest źle, no to piwo bez wad.
no,
Znaczy ja już się przestraszyłem, patrząc na etykietę, patrząc na całe zachowanie, że piwo będzie niepijalne. Jest no, okej.
nie no, da się wypić, tylko nagazowanie do kitu.
Nie ma, znaczy taka sprzedaż z kranu jest faktycznie, to jest strzał w kolano. Bo
Bo to jest piwo takie, dla mnie bynajmniej, ja tak pszeniczne lubię, jak jest fajnie schłodzone, nie za bardzo. Jak jest nagazowane, jak jest ciepło, chce ci się pić, to fajnie można się tym napić. A bez gazu to tak.
no nie ma, gazu nie ma. Banan jest, taki plastikowy banan, to nie jest taki banan z fermentum, tylko tak, taki aromatyzowany ten.
Taki jak z aromatu.
Generalnie piwo jest pijalne.
Nie no, jest...
Gdyby było nasycone, proszę mi tu pamiętać, że piwo pszeniczne nasyca się na 3,0, jeżeli chodzi o atmosfery, więc na fole, więc no musi być bardziej wysycone. Być może z kranu jest.
Także wracając do piwa.
Piwo da się wypić, ale cała otoczka do tego jest słaba.
Tak, nie ma wad. Otoczka bardzo słaba, duży minus za otoczkę. Znaczy zastanawiam, po co?
Znaczy mi się wydaje, że to jest taka tendencja rynku, tak? Że powstaje 5000 knajp, milion browarów, mikrobrowarów i w ogóle każdy teraz chce warzyć piwo. Jest taki, po prostu taka fala teraz idzie i teraz jest, o nie idzie mi knajpa, to wstawię dwa małe tanki, czy tam jeden, uwarzymy piwo i będziemy mieli swoje piwo i będziemy mieli ludzi. Dla mnie, ja to tak odbieram.
No tanków tam musi być, bo jeżeli jest 5 różnych piw, warzelnia jest 500 litrowa, ciekawe jakie są tanki. Czy to jest, czy jest na 1000 litrów, czy to jakieś malutkie 500. No co to nie pytałem, żeby nie podpaść, po prostu nie ma.
I tak byś nie uzyskał odpowiedzi.
Tak, tanki są specjalne.
Też będą pewnie specjalne jak te drożdże i cała reszta, więc...
Ja wypiłem, także jest piwo pijalne. To tyle, jeżeli chodzi o omówienie lokalu. W następnym odcinku zajmiemy się piwem, a my zaraz się zajmiemy. Też żupnym. Co to jest ten żupny?
Zaraz wujka Gogla spytamy.
Jasne, pełne.
Podaj mi telefon, to zapytamy.
Ale nie pils.
Tam leży.
O, ja mam stare kości, dziewczyno.
Za aparatem.
Pils. Ale jeżeli chodzi o pszeniczne piwo, czyli piwo żupne, pszeniczne, 4,8 alkoholu, 12,5, czyli klasowo, w miarę dobrze pijalne.
Nie, generalnie nie jest źle.
Dziękujemy.